Marzec i kwiecień to gorący okres dla kandydujących, a trwająca kampania wyborcza właśnie dobiega końca. Adam Cudak, witam i zapraszam na wydanie informacji Aktywnego Szczytna. Na terenie miasta Szczytno o mandaty do Rady Miejskiej walczy 6 komitetów i tylu też kandydatów stara się o posadę burmistrza. Miasto zostało przyozdobione banerami z twarzami kandydatów, a niektórzy z nich zaczepiają mieszkańców na ulicy lub odwiedzają ich osobiście. Wielkim obietnicom nie ma końca, ale zamiast mówić o tym, co ma nastąpić, zastanówmy się przez chwilę, co działo się w ciągu ostatnich lat. Zespół Aktywnego Szczytna działa na rzecz mieszkańców od dłuższego czasu i ma za sobą wiele zrealizowanych inicjatyw. Zacznijmy od tego, że od 2018 roku pozyskaliśmy na swoje działania ponad 1 000 000 złotych i większość z tych pieniędzy wydaliśmy na terenie miasta. Przy realizacji naszych projektów zawsze staraliśmy się zatrudniać lokalnych wykonawców i robić zakupy w lokalnych sklepach. W 2020 roku założyliśmy punkt pomocowy dla uchodźców z Ukrainy. Ponadto wsparliśmy ponad 300 ukraińskich rodzin uciekających przed wojną, przekazując im pomoc materialną w postaci bonów na zakupy w kwocie przekraczającej 120 tysięcy złotych. Oprócz tego organizowaliśmy czas wolny i wyjazdy dla dzieci uchodźców. Od 3 lat pomagamy seniorom w codziennych zakupach dzięki współpracy z Fundacją Biedronki. Dotychczas wsparliśmy ponad 100 osób starszych z terenu całego powiatu, przekazując na ten cel ponad 130 tysięcy złotych. Organizujemy też akcje charytatywne i zbiórki na rzecz potrzebujących mieszkańców naszego miasta. W okresie świątecznym rozdajemy każdego roku około 100 paczek żywnościowych dla osób starszych. Dzięki pozyskanemu wsparciu od Fundacji Biedronki i pracy naszych wolontariuszy w ramach przeciwdziałania samotności osób starszych w 2023 roku zorganizowaliśmy kolację wigilijną, a w 2024 roku śniadanie wielkanocne. W ciągu ostatnich 4 lat w ramach naszych projektów zorganizowaliśmy setki godzin bezpłatnych szkoleń dla lokalnych liderów i przedstawicieli ponad 25 organizacji pozarządowych. Oprócz tego ponad 100 seniorów wzięło udział w naszych projektach, m.in. organizując wydarzenia dla społeczności lokalnej i biorąc udział w zajęciach komputerowych, a także z zakresu dziennikarstwa, prawa, psychologii, ochrony danych osobowych i praw konsumenta. W ciągu 2 ostatnich lat zorganizowaliśmy 5 debat publicznych dotyczących najważniejszych potrzeb mieszkańców Szczytna. Poruszane przez nas tematy dotyczyły m.in. bezpieczeństwa seniorów, rozwoju lokalnego biznesu, edukacji, ekologii i transportu publicznego w naszym mieście. Zorganizowaliśmy kilkanaście wydarzeń i wyjazdów edukacyjno-integracyjnych dla naszych mieszkańców. Były to m.in. pikniki sąsiedzkie, a także wycieczki do Muzeum Powstania Warszawskiego, Sejmu Rzeczypospolitej czy też Teatru Jaracza w Olsztynie.
Zrealizowaliśmy projekt Uwolnijmy Jeziora, którego celem była walka z grodzeniem linii brzegowych rzek i jezior oraz dbanie o ich czystość. W ramach naszych działań wystosowaliśmy dwie petycje do władz centralnych, które zostały poparte przez ponad 300 mieszkańców. W ciągu ostatnich 2 lat zorganizowaliśmy badania potrzeb mieszkańców miasta i powiatu szczycieńskiego. W ramach prac badawczych utworzyliśmy mapę potrzeb do bieżącego kontaktu z mieszkańcami, a także przeprowadziliśmy 200 godzin sondy ulicznej. Wyniki naszych badań znajdują się w opracowanym przez nas raporcie z diagnozy, który można pobrać z naszych stron internetowych. To tylko przykładowe inicjatywy zrealizowane przez zespół Aktywnego Szczytna. Nasze dotychczasowe działania stanowią solidną podstawę do tego, co możemy Państwu zaoferować w przyszłości. Kiedy więc staniecie przed wyborem 7 kwietnia, warto zastanowić się, kto faktycznie działa na rzecz naszego miasta. Zagłosujcie Państwo na kandydatów, za którymi stoją działania, a nie puste słowa. To wszystko, dziękuję za uwagę. Mówił dla Państwa Adam Cudak.